To był impuls. Chciałem wyrzucić swojego MacBooka za okno i nie zrobiłem tego tylko i wyłącznie z dwóch powodów. Po pierwsze, dopiero co wymieniłem sprzęt na nowszy model. Po drugie, Verbatim podesłał mi urządzenie, które rozwiązało mój problem z Maciem. Otóż pracując z dużymi plikami wideo, miałem właściwie dwie opcje. Korzystanie z przenośnej pamięci S S D, która nie była szczególnie szybka, lub wybór przestrzeni dyskowej Maca. Sęk w tym, że pamięć wbudowana w MacBooku zapełnia się w okamgnieniu i praktycznie co dwa filmy musiałem czyścić bibliotekę. Jeśli chodzi o przenośne pamięci S S D, w moim przypadku nie były one tak szybkie, żeby umożliwić mi wygodną edycję. I wtedy wszedł on, cały na biało. No dobra, srebrno-czarno. Verbatim TurboMetal S S D. Zapraszam na recenzję. W zestawie razem z dyskiem zewnętrznym S S D przyjechał do mnie przewód U S B C do U S B C o długości dwudziestu centymetrów. Niewielki rozmiar w zupełności wystarczy, jeśli pamięć ma być używana blisko komputera. W przeciwnym razie będzie trzeba wyposażyć się w dłuższy kabel. Poza wspomnianym akcesorium w opakowaniu znalazłem też dokumentację z instrukcją. W teorii to wszystko, ale to tylko w kwestii fizycznych dodatków. Producent dorzucił bowiem coś niematerialnego, czyli oprogramowanie Format i Nero Backup. Ja nie korzystam z ich dobrodziejstwa, gdyż są przeznaczone na systemy z rodziny Windows, a ja pracuję na macOS. Za co odpowiada rzeczony soft na Windowsie? Można za jego pomocą realizować automatyczne tworzenie kopii zapasowych. Przejdźmy do samego urządzenia. Bryła została wykonana z metalu, ale znajdziemy tutaj też elementy plastikowe. Na wierzchniej części sprzętu, tuż pod logo producenta, mamy diodę L E D, której zadaniem ma być informowanie użytkownika o pracy dysku. Na spodzie za maskownicą widoczny jest wentylator, a nad nim oraz pod nim mamy gumowe podstawki. Cieszę się z obecności tych ostatnich, bo sprzęt postawiony na biurku pozostaje na swoim miejscu w trakcie pracy i o to chodzi. Cała konstrukcja ma wymiar sto sześć na pięćdziesiąt pięć na osiemnaście milimetrów i waży sto pięćdziesiąt gramów. Nie jest to dużo, natomiast waga jest wyczuwalna. Według zapewnień producenta Verbatim TurboMetal może pracować w temperaturze nawet do czterdziestu stopni Celsjusza, natomiast przechowywanie i transport może być realizowane w temperaturze od minus dwudziestu do sześćdziesięciu pięciu stopni. W temacie wilgotności wskazany przez twórców przedział wynosi od dziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Wentylator zastosowany w recenzowanej pamięci jest skuteczny i dość cichy, ale o tym za moment. Komunikacja z komputerem lub innym urządzeniem odbywa się poprzez port U S B C przy użyciu interfejsu U S B cztery, obsługującego prędkości do czterdziestu gigabitów na sekundę. W teorii prędkość odczytu może dochodzić do trzech tysięcy siedmiuset megabajtów na sekundę, a zapisu do trzech tysięcy sześciuset, ale tylko przy użyciu właściwych portów i przewodów. Praktyka nieco odbiega od deklarowanych liczb, ale i tak jestem w pełni usatysfakcjonowany. Verbatim TurboMetal S S D przyjeżdża do nas sformatowany pod FAT trzydzieści dwa, natomiast warto dobrać dogodny dla siebie i swoich maszyn system plików. Wiadomo, w zależności od platformy każdy ma swoje przyzwyczajenia lub preferencje. Pora na mięso, czyli pomiary, natomiast nie będą to profesjonalne benchmarki z dziesiątkami wykresów, a prosty test w jednym programie oraz taki typowo użytkowy. Tytułową pamięć sprawdziłem jednak w popularnym Blackmagic Speed Test. Według pomiarów realizowanych rzeczonym oprogramowaniem zapisywałem dane z maksymalną prędkością dwa tysiące dziewięćset megabajtów na sekundę i niewiele szybciej ją odczytywałem. Test miał miejsce na czternastocalowym MacBooku Pro M cztery przy użyciu kabla dostarczonego w pudełku. Podczas dłuższych sesji transmisji danych oraz podczas dłuższego benchmarku temperatura istotnie wzrosła, co spowodowało ponad sześćdziesięcioprocentowy spadek prędkości i uruchamianie wentylatora. Po pięciu minutach temperatura unormowała się, a wentylator został wyłączony. To dobry zwiastun dla osób, które zamierzają korzystać z pamięci na przykład na potrzeby pracy z wideo, tak jak ja. Samo chłodzenie jest dość ciche i jak widać skuteczne, natomiast nie jest bezgłośne. Użytkownicy, którzy wcześniej korzystali z modeli z pasywnym chłodzeniem albo pozbawionych chłodzenia, będą słyszeć różnicę. Ja szybko się do tego przyzwyczaiłem. Co ciekawe, wentylatora nie możemy włączyć samodzielnie. Ten uruchamia się w oparciu o wykrytą wysoką temperaturę i tak samo się wyłącza. No dobrze, ale czy warto? Wersja jeden terabajt, która do mnie przyjechała, kosztuje sześćset dziewiętnaście złotych. Za opcję z dwoma terabajtami zapłacimy już dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych, natomiast cztery terabajty to wydatek tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych. Cena nie jest niska, ale też nie zwala z nóg, szczególnie jeśli mówimy o niższych pamięciach, no i pamiętajmy, że to jest U S B cztery. Kluczowa okazuje się to wydajność, wspomniane U S B cztery, aktywne chłodzenie oraz gumowe podstawki poprawiające komfort pracy z dyskiem. Trzeba jednak pamiętać, że przy starszych portach U S B trzy dwa transfery będą niższe. Chciałbym zobaczyć wersję z Thunderbolt, no ale nie będę drobiazgowy. Ja jestem zadowolony ze sprzętu, ale spędziłem z nim tylko kilka tygodni. To relatywnie nowy produkt i ewentualne problemy mogą wyjść po czasie. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem, linki afiliacyjne do sklepów zostawiam w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!